Ogółem w gminie Sułkowice działa aktualnie około ośmiuset podmiotów gospodarczych. Od kilkuset lat Sułkowice jednoznacznie kojarzą się jednak z kowalstwem i nazywane są osiedlem tysiąca kowali. Bowiem w dziewiętnastym wieku pracowało tutaj około tysiąca kowali. Miejscowość od rana do wieczora rozbrzmiewała uderzeniami młotów o kowadła. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku działało tutaj Towarzystwo Kowali. W tysiąc dziewięćset ósmym roku utworzono szkołę kowalską, mocno powiązaną z już istniejącą szkołą zawodową. Szkoła przyczyniła się do rozwoju techniki oraz podniesienia stopy życiowej działających w tej branży mieszkańców. Już w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ruszyła produkcja w spółdzielni Wspólnota, zatrudniającej około dwustu kowali. Powiększała ona zakres wyrobów, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim usamodzielniła się i przemianowała na Metalową Spółdzielnię Pracy Kuźnia. Zakład ten przez długi czas był podstawą utrzymania większości rodzin. W latach siedemdziesiątych zatrudniał około tysiąca dwustu osób. Obecnie Fabryka Narzędzi Kuźnia jest prywatnym przedsiębiorstwem zatrudniającym około dwustu pięćdziesięciu pracowników. Ponad pięćdziesięcioletnią tradycję ma Fabryka Narzędzi Juko. Tutaj produkuje się narzędzia kowalskie, ślusarskie, elektryczne i budowlane. Firma ma także swoją filię w Kijowie na Ukrainie. Łącznie zatrudnia sto sześćdziesiąt osób. W branży metalowej działa też między innymi Sułmet, firma z tradycją sięgającą tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, produkująca narzędzia ogrodnicze, budowlane, meble ogrodowe i wiele innych. Jest też wielu kowali wykonujących balustrady, bramy, ogrodzenia, tablice informacyjne i wiele innych metalowych przedmiotów, zarówno codziennego użytku, jak i ozdobnych. W ich gronie znajdują się nawet płatnerze wykonujący miecze i zbroje rycerskie. Firma Metaloplast Kraków jest producentem galanterii metalowej zaopatrującym między innymi przemysł obuwniczy, kaletniczy, odzieżowy, elektrotechniczny, motoryzacyjny. Bliskość słynącej ze stolarzy Kalwarii Zebrzydowskiej sprawia, że także w gminie Sułkowice jest wielu przedsiębiorców, którzy zajmują się obróbką drewna i produkcją mebli. Swoją siedzibę ma działająca od ponad dwudziestu lat firma Belmeb, dystrybuująca półfabrykaty do produkcji mebli oraz akcesoria meblowe. Firma E M I, sprzedająca maszyny do obróbki drewna, firma Limex, produkująca meble ekskluzywne oraz najstarsza u nas w tej branży fabryka mebli Ryś, istniejąca już trzydzieści trzy lata, zatrudniająca ponad dwieście pięćdziesięciu pracowników. Oferuje ona meble kuchenne, wyposaża przestrzeń publiczną taką jak banki, hotele czy firmy. Na inwestorów i turystów czeka sto pięćdziesiąt jeden miejsc noclegowych w trzygwiazdkowych hotelach, Gali w Rudniku oraz hotelu Comfort Express w Krzywaczce. dwadzieścia pokoi z łazienkami dla czterdziestu sześciu osób oferuje także restauracja Rezydent w Rudniku.
W drugiej połowie dwa tysiące czternastego roku do użytku zostanie oddanych piętnaście pokoi w karczmie w Krzywaczce, gdzie przenocować będą mogły trzydzieści cztery osoby. W tych miejscach są także restauracje, gdzie można zjeść dobry obiad. Turyści znajdą tutaj zarówno znakomitą restaurację, jak i smaczną pizzę czy kebab i napiją się dobrej kawy. Poszukujących oryginalnych smaków zapraszamy do restauracji w domu weselnym Klaudia w Biertowicach, gdzie można skosztować lokalny produkt tradycyjny – sułkowicką krzonówkę. W dwa tysiące czternastym roku powstała w Sułkowicach spółdzielnia socjalna Podkówka, serwująca codziennie pyszne obiady domowe. Na turystów czekają oczywiście także punkty gastronomiczne przy zalewie rekreacyjnym w Sułkowicach od dwa tysiące dwunastego roku oraz obok stoku narciarskiego na Szklanej Górze w Harbutowicach od lutego dwa tysiące czternastego roku. Do dwa tysiące piętnastego roku sześćdziesiąt cztery procent terenu gminy będzie skanalizowane. Trwa realizacja projektu pod nazwą Program zaopatrzenia w wodę oraz odprowadzania i oczyszczania ścieków w gminie Sułkowice, część pierwsza. Prawie sześćdziesiąt siedem milionów złotych, w tym trzydzieści dziewięć milionów dofinansowania, pochłonie budowa dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów sieci kanalizacyjnej i dziesięciu kilometrów sieci wodociągowej. Trwa także rozbudowa gminnej oczyszczalni ścieków w Biertowicach oraz modernizacja i rozbudowa stacji uzdatniania wody w Harbutowicach. Serdecznie zapraszamy do gminy Sułkowice zarówno miłośników kowalstwa artystycznego, pięknych, ekskluzywnych i funkcjonalnych mebli oraz pysznych, wyrabianych tradycyjnymi metodami wędlin. A gdy już Państwo dokonają zakupów, przejdą pieszo po szlakach turystycznych P T T K wiodących przez naszą gminę, przyjadą zmachani z wycieczki rowerowej, mogą się zregenerować w naszych punktach gastronomicznych, latem popływać w zalewie, zimą pozjeżdżać na nartach, no i przenocować w jednym z hoteli po pełnym atrakcji dniu w pięknej i gościnnej sułkowickiej gminie.